Siemka, jestem Kamil zero jeden. Przed wami znowu Euro Truck Simulator dwa, piąty odcinek już. I dzisiaj mamy bardzo ciekawy ładunek, są to skrzydła do wiatraków. Nie są one bardzo takie duże, jak się wydają tutaj, ale wgrałem też moda, który robi jeszcze dłuższe te naczepy, tylko nie udało mi się znaleźć takiego zlecenia, ale takie zrobimy. Jedziemy z Gorzowa, już się mapa ładuje, jest Gorzów. Z Gorzowa do Wrocławia mamy trzysta, nie, dwieście siedemdziesiąt cztery kilometry. Tak. I będziemy sobie jechać. Mamy nawet prostą drogę. Raz wjeżdżamy na autostradę i do, jak się nie mylę, a nie do kopalni. Okej, to tak też można. O, tu nawet obok Zgorzelec jest, ale tu osu, tu tych firm jest, MediaMarkt i tak dalej. Dobra, jedziemy. Żeby nie przedłużać. Trzeba ładnie ustawić free tracka, skonfigurować wszystko, czy pięknie działa. Jak działa, to odpalamy silnik i lecimy. O, ruszyłem. Aha, to znowu nie ma w środku G P S-a, no. Musimy w, w końcu znowu tą ciężarówkę kupić. W sumie stać już nas, tylko poziom. Jeszcze poziomu nie mamy. Za bardzo. Ale no naczepa też taka fajna. Nie jest zbyt długa, ale swoje robi. Dobra, ruszamy, nic nie jedzie. Gazuj, Kamil.
Jak tam wyjechało? Pięknie, nawet linii nie zahaczyłem. Wszystko było wyliczone pięknie. I w tym odcinku macie właśnie taki głos lepszy, bo udało mi się teraz dobrze wszystko skonfigurować. W poprzednim też mnie słyszeliście, ale trochę ciszej. Ale chyba było pięknie, no. Jak myślicie? I tamto zlecenie dowiozłem, było ładnie naprawdę, nawet śnieg był i ciężko się jeździło, dobrze to wszystko skonfigurowane było, że na śniegu nie dało się jeździć, opony się ślizgały normalnie. I właśnie to mi się spodobało, ładnie tak wyglądało. Będziemy w tym odcinku wszystko przepisowo jeździć. Tak, tak, tak jak nie Polak normalnie, wszystko przepisowo. Ale no po, popatrzcie sobie, tutaj musimy zrobić sobie jakiego na wizytóweczkę screena. Przepięknie tu jest normalnie, tylko z której strony by go zrobić? O tak. Żeby znaleźć te piękne domki ładne. O, coś takiego. Może nie brać tam tutaj, że tekstury są. <laughs> Tam nie chcę tego mieć na zdjęciu. Nasycenie i rozmycie. Pole widzenia troszeczkę. I tako można. Pięknie. Na piąty odcinek wizytówka ładna. Na kiedyś jakiś specjal dostaniecie, bo powoli robię swoje własne tapety z gry do właśnie Eurotrucka i A T S-a. A i tutaj zahaczyłem. Naprawdę są piękne, takie ładne. Widzieliście, jak ten kurier się zatrzymał? Telefon mu zadzwonił. Aha, no jak? Ja myślałem, że dwójkę mam, a ja ósemkę miałem. Aha, ja na budowę oczywiście muszę jechać. Czemu by nie? Ale i tak tu skręcamy. Ładne tutaj budowy zrobili. Tu też pięknie wszystko wyszło. Agencję pracy nawet odkryliśmy. G P S, wiecie, musiał G P S-a <laughs> znaleźć. To jest chyba taki mod trochę nie do końca zrobiony ładnie z tym G P S-em. Ale fajnie to wygląda, jak na przykład jedziemy, jedziemy i on się zatnie na chwilę. To tak jakby naprawdę szukał G P S-a, bo tak jest w prawdziwych. I deszcz by mógł przestać padać. Chociaż i tak pięknie się jedzie.
No ale, ale rozjazdy tu piękne zrobili. I od razu jeszcze, nie minęło tak dużo odcinka, to może więcej osób ogląda. Zapraszam was na mego fanpage'a, żebyście zalajkowali go. Okej, zahaczyłem. Bo tam mało osób jest na tym fanpage'u, a dużo rzeczy tam się dzieje. Muszę to jakoś trochę inaczej zrobić. Teraz dopiero zakręcić. Ale mi się udało, znak... No, udało się, dobra. Więc polecam tam zalajkować, tam dużo informacji jest. Jak też ktoś nie subskrybuje, no to może zasubskrybować mój kanał. Przy okazji, jak się spodobał film, łapkę w górę zostawić. I wtedy będzie więcej odcinków. Po prostu to mnie motywuje i, i tak bym powiedział. Więcej wyświetleń, łapek w górę im jest, tym bardziej się chce nagrywać. Nic nie jedzie, można zjeżdżać. Aha, zapomniałem, że przepisowo mam jeździć. O, siedemdziesiątka, zaraz będzie. I będziemy siedemdziesiątką jeździć, ale w deszczu światła by się przydały. W ogóle Polska, no to światła w dzień muszą być. I fajnie mi się gra na singlu jednak. Tak fajnie się przesiąść z multiplayera na singla, bo naprawdę no to, to jest piękne coś, że można pojeździć sobie i wszystko tak ładnie, pięknie wygląda. No tak jak drogi w Polsce, bym powiedział. Wszystko idealne. Co tu mamy? siedemdziesiąt jeden jedziemy. O, włączyłem światła ostrzegawcze. Przecież muszę tak jeździć, patrzcie co ja wiozę. To jest chyba mod satana, jak się nie mylę. Ale i też wgrałem jednego moda. Powinniście go mieć w opisie na większe gabaryty, naprawdę. Tam są naczepy dłuższe i ciężej się nimi manewruje. Tylko no nie udało mi się akurat wybrać zlecenia. Nawet nie jeździłem jeszcze na takich. Ale Boże, kiedyś nam jakieś się trafi zlecenie. Ale jak deszcz i burza jest, to naprawdę F P S-y tutaj na mapie, na grafice ultra strasznie spadają. No tutaj nawet komputer wujka Bohuna by miał mniej F P S-ów, nie sześćdziesiąt. Tak bym powiedział.
Odcinek w sześćdziesięciu F P S-ach, a tutaj w grze nie ma sześćdziesięciu F P S-ów. Ale na odcinku to jakoś inaczej wygląda. Mam nadzieję, że ten deszcz minie. Bo jak w ustawieniach ustawiałem, to tak, żeby raz kiedyś spadł ten deszcz, a nie cały czas w słońcu jedziemy. Gdzie to było? Rozgrywka. Gdzie tu jest deszcz jakiś? Gdzie, gdzie jest prawdopodobieństwo spadnięcia deszczu? Aha, to ja duże miałem. Coś takiego ja chcę. Ja nie chcę takiego dużego. No jak, jaka burza normalnie, no taka straszna. I muzyczka też taka, taka bardziej taka burzowa, ale się wszystko złożyło pięknie. O, ładnie tu mamy, teraz u góry pisze nam ograniczenie prędkości do siedemdziesięciu. Jedziemy siedemdziesiąt. O, deszcz już ledwo co pada. Dobra, można wyłączyć wycieraczki już. I lecimy sobie z górki, jak ładnie. No, światła chciałem zgasić w Polsce w dzień, no. Jak ja mogłem? Czemu ja tak wolno jadę? Mam siedemdziesiąt na tempomacie? Mam. A to dobrze. Jedziemy przepisowo, zostało nam sto osiemdziesiąt kilometrów. Uda nam się to super zrobić, pięknie. I teraz tak sobie postanowiłem, że będę robił odcinki, e, na zmianę. Będzie, e, Euro Truck, Minecraft i A T S. Tylko no A T S-a trochę ciężej mi nagrać. Tak jednak Euro Truck według mnie lepszy jest. I raz kiedyś Need for Speeda też będziecie mieli. Dawno też w niego nie grałem. Znaczy, no, z odcinków nie było, ale trochę grałem. Ale za niedługo gdzieś się pojawi odcinek może. Bo fajnie, fajnie się gra naprawdę w Need for Speeda. Taka odskocznia od symulatorów, od Minecrafta i tak dalej. A jakbyście chcieli, mogę tak zapytać się, to możemy tak jak na przykład jeździmy na singlu, to tak żebyśmy z kimś rozmawiali. W komentarzu napiszcie, z kim byście tak chcieli, może mi się uda załatwić.
Jakoś, żeby porozmawiać, albo pytania, żebyście pozadawali. Bo macie tyle, kilka odcinków było z Eurotrucka, to żadnych pytań, za-, żadnych pytań odnośnie serii, nic, tylko kilka osób poogląda i o fajnie like, a nie obejrzy odcinka nawet. Żebyście pozadawali te pytania, żeby aż fajnie było pojeździć tutaj. Żebyście na fanpage'a wbijali, tam na będę pisał, nagrywam odcinek, zaraz piszcie pytania i tak dalej. Ale no jak może z dwie osoby napiszą komentarz, no to mało jest. Tak żeby na odcinek trzy cztery pytania były, to już super. Jakieś informacje poopowiadam i wtedy można te pytania jeszcze. I wtedy odcinek nie będzie taki za bardzo nudny. To już noc się robi, dwudziesta pierwsza. W sumie, no tak, noc się robi. I też docencie moją pracę. Macie odcinki w sześćdziesięciu F P S-ach, a nowego internetu nie mam. Dłużej się film wrzuca, dłużej się renderuje film. I docencie to też. Poudostępniajcie film, jak się wam spodoba. Trochę czasu mi to zabiera. Łapki pozostawiajcie, to też wtedy więcej wyświetleń będzie. Bo tak po sto wyświetleń na Eurotrucku, no to mało jest trochę na mój kanał, prawie tysiąc widzów. No tak, żeby dwieście trzysta było, żeby do trzystu dochodziło. Gdzieś żeby film siedział tysiąc. Dobra, cześć, witajcie. Po cięciu małym musiałem zrobić na chwilę cięcie. Ale już witam was ponownie, już jedziemy jeszcze. Jakieś auto chciało mnie wyprzedzić, ale zrezygnowało jednak. Bo ograniczenie się zwiększyło. <laughs> Korek za mną jedzie. Zrobił się taki mały. Ale przepisowo jeździmy. No, zaraz trzeba zwolnić tory kolejowe. No może nie do zera, nie będziemy zwalniać. Ale tak troszeczkę, bo są tutaj te barierki. Nie trzeba stop zrobić, zatrzymać się. Ale można jeździć normalnie. O, dziewięćdziesiąt cztery kilometry nam zostały, to niedużo. Fajnie się jedzie, tak przepisowo, tak wiecie, tak można krajobraz popodziwiać. Chociaż jakby tak jeździć dziennie po trzy cztery godziny, to bym w końcu przyspieszył ponad te siedemdziesiąt teraz tutaj. Gdzieś tak osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt bym jeździł. Ale tak na odcinku można po siedemdziesiąt pojeździć. Tak fajnie.
Kilometry ładnie skaczą. Ale no te, te światła mrugające fajne są. Że ja nawet je widzę tutaj. Może trochę wkurzające są. Ale no trzeba. Gdybym wyłączył te światła, chyba by mnie wyprzedzali od razu. Czekajcie, zrobię kierunkowskaz awaryjny, żeby może wyprzedzać, że pusta droga. Ale chyba to tak aż nie działa. Nigdzie nie było informacji o ostrym zakręcie. Jak można tak? Ja tu jadę siedemdziesiąt z gabarytem i tu zakręt taki ostry, nie było żadnej informacji o nim. Orlen. Coś mały Orlen, powinien być większy ze sklepem. Byśmy chipsy sobie kupili. Właśnie, wczoraj nie kupiłem chipsów. Był odcinek, mówiłem, że muszę chipsy sobie kupić, nie kupiłem chipsów. No, wyprzedzaj mnie, auto. To zrezygnowałeś? Lol. I dzisiaj muszę kupić te chipsy. Nagrywam to w drugi dzień po prostu, żeby już odcinek był. Żebym mógł sobie go wrzucić. Ten powinniście mieć odcinek po Minecrafcie gdzieś środa. W okolicach środy. Więc dzisiaj mamy piątek, więc no pół tygodnia nagrywane naprzód. Jelenia Góra nawet jest tutaj? To musimy więcej jeździć na takich mapach. Dobra, cześć, witajcie. Po cięciu małym musiałem zrobić na chwilę cięcie. Ale już witam was ponownie, już jedziemy jeszcze. Jakieś auto chciało mnie wyprzedzić, ale zrezygnowało jednak. Bo ograniczenie się zwiększyło. <laughs> Korek za mną jedzie. Zrobił się taki mały. Ale przepisowo jeździmy. No, zaraz trzeba zwolnić tory kolejowe. No może nie do zera, nie będziemy zwalniać. Ale tak troszeczkę, bo są tutaj te barierki. Nie trzeba stop zrobić, zatrzymać się. Ale można jeździć normalnie.
O, dziewięćdziesiąt cztery kilometry nam zostały, to niedużo. Fajnie się jedzie, tak przepisowo, tak wiecie, tak można krajobraz popodziwiać. Chociaż jakby tak jeździć dziennie po trzy cztery godziny, to bym w końcu przyspieszył ponad te siedemdziesiąt teraz tutaj. Gdzieś tak osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt bym jeździł. Ale tak na odcinku można po siedemdziesiąt pojeździć. Tak fajnie. Kilometry ładnie skaczą. Ale no te, te światła mrugające fajne są. Że ja nawet je widzę tutaj. Może trochę wkurzające są. Ale no trzeba. Gdybym wyłączył te światła, chyba by mnie wyprzedzali od razu. Czekajcie, zrobię kierunkowskaz awaryjny, żeby może wyprzedzać, że pusta droga. Ale chyba to tak aż nie działa. Nigdzie nie było informacji o ostrym zakręcie. Jak można tak? Ja tu jadę siedemdziesiąt z gabarytem i tu zakręt taki ostry, nie było żadnej informacji o nim. Orlen! Coś mały Orlen, powinien być większy ze sklepem. Byśmy chipsy sobie kupili. Właśnie, wczoraj nie kupiłem chipsów. Był odcinek, mówiłem, że muszę chipsy sobie kupić i nie kupiłem chipsów. No, wyprzedzaj mnie, auto. To zrezygnowałeś? Lol. I dzisiaj muszę kupić te chipsy. Nagrywam to w drugi dzień po prostu, żeby już odcinek był. Żebym mógł sobie go wrzucić. Ten powinniście mieć odcinek po Minecrafcie gdzieś środa. W okolicach środy. Więc dzisiaj mamy piątek, więc no pół tygodnia nagrywane naprzód. Jelenia Góra nawet jest tutaj? To musimy więcej jeździć na takich mapach. Dobra, witajcie. Znowu małe cięcie. Nie, po prostu mój głos mieliście zmutowany, o, tak bym powiedział. Bo jeździłem nadal, ale mama mi weszła do pokoju. No jedź auto, ja sobie wjadę, nie musisz mnie puszczać.
O, rozpędza się z takim... W ogóle ile mamy ton? Nie, nie będę wciskał, bo jeszcze ten guzik ze krzyna mi się przemieści. Ja nie lubię, jak on mi się gdzieś na dół przemieści. Ale z, z około chyba dwudziestu ton mamy. U mnie w okolicach, no niedaleko mnie, gdzieś tak pięć kilometrów od mojego miasta, na wiosce, stawiali dwa wiatraki właśnie. I też musieli jakoś przywieźć to, a drogi są straszne. I nie wiem, jak oni to przywieźli, ale przywieźli, bo stoją, działają już dwa wiatraki i robią prąd. Truck stop. O, widzicie jak ładnie. Można sobie zatrzymać się. dwadzieścia cztery na dobę. Wow, to dobrze. Dobrze, że dwadzieścia cztery na dobę. A zauważcie, przepisowo jeżdżę. osiemdziesiąt kilometrów na godzinę jest. osiemdziesiąt jeden, no ale o, nawet fotoradar będzie. Jak mi da mandat, nie gram już w, w Euro Trucka. Gdzie są jakieś długie światła? Gdzie ten fotoradar? Był już czy nie było? Nie wiem. Może nie było go. Albo będzie. Lotos. Też ładna stacja. To jest jak McDonald's wygląda prawie. Aha, ja do pięćdziesięciu zwolniłem. Dziwię się, czemu tak wolno. A tempomat puściłem. Znaczy gaz miałem, nogę na gazie i myślałem, że mam tempomat. A ja nie miałem tempomatu. W sumie za bardzo nie ma co przyspieszać, bo zjeżdżamy tutaj na Pragę. Warszawa, Praga. Kolejny kierunkowskaz. Lubię, ta, lubię takie rozjazdy. Fajnie one wyglądają. Ładnie, ładnie. Nie wiem, czy muzyczka nie zagłusza wa-, wam trochę tego silnika. Ale co tak słuchać silnik? To już lepiej muzyczkę słuchać. Kolejnym razem ogarnę troszeczkę tak ciszej, żebyście wszystko słyszeli. Tak, żebym ja też słyszał, bo nie chcę cały czas silnika, chcę też wszystko. O, widzicie, Wrocław Centrum. Tu zjeżdżamy, mamy firmę obok i zjazd jeszcze niżej. D H L.
Do czterdziestu zwolnij, Kamil. To bieg muszę zmniejszyć. Gdzie mam to zostawić? Yy... A, okej, dobra. Zahaczyłem się. Bo myślałem, że... Jak ja mogłem myśleć, że ja mam zostawić to na rondzie, no? No ale takie małe rondo i ja z takim gabarytem mam tu wjechać. No i jeszcze hopka. No i tu muszę zaparkować, tu gdzie ten iksik. Będzie ciężko. Ale ja dam radę. No wiedziałem, że się gdzieś tutaj zgniotę. Ale o co ja uderzyłem? Aż tak się zgniotłem? Dobra, te ostrzegawcze wyłączę, bo mnie wkurzają. No, nie mogę w ogóle ruszyć. Lol. Dlaczego? No, aż tak się zablokowałem, aż tak to głupio zrobione jest. To ja mam tam wycofać tak o? No, śmieszne, no. W sumie z tej górnej kamery dam radę. Ale jeszcze do przodu wjadę sobie. Nie wiem, czy teraz nie zrobię przyspieszenia. Więc macie przyspieszenie, jak ja sobie parkuję.
Dobra, witajcie, udało mi się. Drugi raz parkowałem, bo raz za mocno do tyłu ruszyłem. Ale w przyspieszeniu to wyszło... W ogóle sam z siebie jestem dumny, bo wyszło mi to nawet ładnie, pięknie, nawet naczepy nie odczepiałem. Więc dzięki za odcinek, już tutaj odczepiamy naczepę. Fajnie się wiozło, dzięki, że oglądaliście. Znowu zrobię coś takiego, kto obejrzał do tego momentu, niech napisze w komentarzu, może jakiś komentarz. I do tego, jak do, obejrzał do tego momentu, niech napisze też doskonale. I wtedy będę wiedział, że też ktoś w końcu obejrzał. I dzięki. <laughs> Brakuje dwudziestu dwóch poziomów do szóstego poziomu. Dwa poziomy jeszcze i kupimy swoją ciężarówkę, więc dwa, trzy odcinki i mamy już ciężarówkę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć.